Dzień dobry, witam serdecznie. Dawno mnie tu nie było, ale standardowo jak wracam, mam nadzieję, że już wrócę na stałe. Zwierzaczki w tle. Tak, chodź, no chodź. Ktoś tu się stęsknił, no tak się ktoś stęsknił, tak, tak. Co my będziemy robić? <laughs> Wiecie co, ostatnio nie jest dobrze, nie jest dobrze, ale wypadałoby się ogarnąć, bo mój pokój jest dość depresyjny przez e, jakiś tam mój zły okres w życiu, aczkolwiek postanowiłam, że ja mimo wszystko, jak już wpadam w taki zły nastrój, to na szczęście nie trwa on jakoś mega długo um, i szybko dochodzę do wniosku, że może wypadałoby się już ogarnąć. Ja jestem taką osobą i potrzebuję szybko wrócić do siebie, bo widzę, że mm, chaotycznie zaczynam działać, może inaczej, nie chaotycznie, ale zaczyna mi przeszkadzać to, że mam bałagan w pokoju, mimo tego, że ja jestem osobą, która bardzo lubi mieć porządek, a jeśli ja mam przez dłuższy czas bałagan w pokoju, to nie jest za dobrze. Wiecie, czysty, czysta przestrzeń to czystota w głowie poukładane, więc y, też mi to pewnie w jakiś sposób y, pomoże jakby wrócić do tego już na stałe, do takiego lepszego samopoczucia. Oprócz tego w y, najbliższym czasie jest parę y, eventów, na które się wybieramy z Natalką, więc ja już się nie mogę doczekać i um, po prostu fajnie jest tak się zająć czymś, jak wiecie, macie okres taki ciężki w życiu dość i fajnie jest po prostu spędzać dużo czasu ze swoimi bliskimi i, i wychodzić po prostu z domu. Nie dajcie się temu złemu samopoczuciu, żeby was właśnie tak zamknęło w domu. Ja na szczęście mam to szczęście, ja na szczęście tak, mam to szczęście, że chodzę do pracy. Co prawda nie, na przykład nie codziennie, nie są to stałe godziny pracy, ale chodzę do pracy, więc jest mi jakby łatwiej. Łatwiej to znaczy, że jestem zmuszona do wyjścia z domu. Natomiast, tak jak mówię, jeśli wy nie macie takiego szczęścia, to zmuszajcie się do wyjścia z domu, jeśli macie gorszy czas w życiu. Po prostu Było dziwnie w życiu, tak? Była sesja, było, były parę innych spraw e, i mnie to gdzieś tam przygniotło. Natomiast już wychodzę na prostą, że tak powiem, i co mam zamiar się ogarnąć, a wy ze mną. Chciałabym w ogóle wprowadzić do swojego życia parę takich um, czynności, których nie wykonywałam wcześniej, e, ale bardzo bym chciała gdzieś je w tą swoją rutynę, nie rutynę, bo stałych godzin pracy nie mam, jakoś po prostu e, wcisnąć w to, e, co robię na co dzień, tak żeby to też stało się moją codziennością. Kupiłam dzisiaj wcierkę, bo już dawno myślałam o wcierce, dlatego że ja mam ogólnie, ja nie narzekam na swoje włosy, jedyne na co mogę narzekać to to, że są rzadkie i chciałabym zobaczyć, czy może jakaś ścierka pomoże mi, żeby te włoski były jednak bardziej gęste. No i mam rogalika z czekoladą, więc robię sobie kawę za chwilę i będę sobie jeść rogalika, bo trzeba sobie, trzeba sobie czasem takie mini prezenty robić. Naprawdę, to jest, to jest bardzo fajne, takie uszczęśliwianie siebie, robienie sobie dla siebie prezentów, serio. Okłamałam was. Jednak pójdę sobie teraz poćwiczyć, bo dawno tego nie robiłam i po prostu tęskniłam gdzieś za tym, ale nie umiałam znaleźć na to czasu, bo to nie jest tak, że ja już w ogóle wykreśliłam ze swojego słownika, że ja nie mam na coś czasu. Ja nie umiem znaleźć na to czasu i to jest y, różnica jednak, bo ten czas jest, ale poświęcam go na przykład na coś innego albo za długo robię daną czynność i to po prostu trzeba zmienić. Prawda jest też taka w ogóle, że zima mnie chyba dobiła. Jest, było cały czas ciemno, wiadomo, a teraz w końcu wyszło słońce i będzie dłużej jasno na dworze i to jest coś niesamowitego w końcu, w końcu. Wracam właśnie z pracy i słuchajcie, ja wiem, że nie będziecie tego widzieć, ale jest tak piękne niebo, widać gwiazdy. Wow! <laughs> To jest mój zachwyt.
Chciałabym tylko nagrać reakcję naszą do vloga. Nie mów, co, co zrobiłyśmy, ale zrobiłyśmy bardzo mocną rzecz. I trzymajcie za nas kciuki, żeby się udało. A na pewno się uda, bo dostałyśmy zielone światło, że się uda. Więc ja jestem dumna z Natalki.
A ja z siebie, bo jesteś top jeden.
I jesteśmy zajebiste, po prostu jesteśmy obie w top jeden, bo nas się bierze razem.
Tak.
E, tak. Może widzieliście poprzedni lub będziecie widzieć następny film. Nie wiem jeszcze, jaka będzie kolejność, ale wyglądam w nim podobnie właściwie w tym kadrze, <laughs> więc się nie zdziwcie, bo, bo tak, nagrywam to w ten sam dzień. Co ja bym chciała powiedzieć? Słuchajcie, ten film jest dość chaotyczny, jak można zobaczyć, ale wydaje mi się, że może to dobrze, bo um, pokazuję Wam, że są różne emocje. Nie pokazywałam Wam jakichś skrajnych typu płacz, złość czy coś takiego, bo nie mam w zwyczaju po prostu nagrywać takich rzeczy. Aczkolwiek um, wracając, wydaje mi się, że dobrze, że Wam pokazałam um, różne dni, e, co robię, um, jak staram się ogarnąć samą siebie e, i jak to ogólnie wszystko wygląda, tak? Co się stało? No, powiedziałam, że to przez sesję. Tak, troszeczkę to było przez sesję na studiach. Może mnie studenci wyśmieją, że, że przesadzam. Nie, jestem po prostu osobą, której jak na czymś zależy, a mi bardzo zależy na tych studiach, bo jest to moja, było to moje marzenie, żeby studiować psychologię. Dlatego mi po prostu bardzo zależy, dlatego bardzo się stresuję. <laughs> Ale nie chodziło tylko o sesję. W ostatnim czasie bardzo jedna osoba mnie zraniła. Nie będę mówiła jakby kim ta osoba była w moim życiu, kto to w ogóle był, bo po pierwsze, co, co w ogóle innych by to obchodziło, kto to był i też jaką rolę pełniła ta osoba w moim życiu, powiem tylko, że była ważna w jakiś sposób dla mnie i zostałam bardzo zraniona. Wiecie, no jeśli komuś zależy, to później przeżywa troszkę. Ale co ja mam tym do przekazania? Słuchajcie, to co ja wyciągnęłam przez te, też nie będę mówiła ile minęło od tego czasu, ale naprawdę już jakiś dłuższy czas, to jest to, żeby nie zapominać o samym sobie, będąc w jakiejkolwiek relacji. Żeby nie zapominać o tym, co się robiło przed tą relacją. Chodzi mi o to, że ja gdzieś zapomniałam o swoich pasjach troszkę, co było spowodowane po prostu możliwe, że zaangażowaniem się w tą relację. To jest taka ogólna rada ode mnie, żeby po prostu nie zapominać o tym, że ma się pasję, że fajnie byłoby im poświęcić też trochę czasu, żeby nie zatracać w tym wszystkim siebie, bo gdzieś się po drodze po prostu możecie zgubić i, i nie wiedzieć w pewnym momencie, kim jesteście. Takie dość filozoficzne to było.
Co jeszcze mogłabym wyciągnąć z tego czasu? To, że, i to może być odrobinkę kontrowersyjne, że może coś powinno się skończyć, bo po pierwsze nam nie służy, a po drugie dlatego, żeby zrobiło miejsce czemuś nowemu i lepszemu. Bo <laughs> widzieliście, że yy, był urywek z Natalią, gdzie opowiadałyśmy, że coś zrobiłyśmy mocnego i nie możemy o tym mówić jeszcze, po pierwsze nie chcemy zapeszać, a po drugie nie wiemy do końca, czy możemy o tym mówić, bo z tym się wiąże po prostu jakaś umowa. No nieważne, nie będę Wam mówić jeszcze, o co chodzi. Jeśli będę mogła, to Wam powiem. Jeśli to się wszystko uda, to sami po prostu zobaczycie, o co chodziło. E, tak tylko powiem, dlatego tutaj owieję to wszystko tajemnicą. Ale wracając do tematu, czasami no musi się coś skończyć, żeby coś innego, naprawdę lepszego mogło się zacząć, bo gdyby to było w jednym czasie, to mogłoby to ze sobą nie współgrać. Tak sobie o tym pomyślcie, czy mieliście kiedyś taką sytuację, a wydaje mi się, że na pewno mieliście. To się nie tyczy już tylko relacji, czy czegokolwiek, wiecie, cokolwiek, co się kończy w waszym życiu, to później daje miejsce po prostu czemuś innemu i niejednokrotnie czemuś lepszemu. Także skupcie się na pozytywach, jeśli byliście w podobnej sytuacji, możecie z tego wyciągnąć dla siebie, bo też jestem osobą, która nawet w najgorszej sytuacji wyciąga jakieś plusy, bo, bo patrzcie też na taki jeden kluczowy plus w każdej takiej podobnej sytuacji, jeśli chodzi o relacje, że zobaczyliście, jaka ta osoba jest, albo co jest w stanie zrobić, jaką krzywdę jest w stanie wam zrobić. A powiem wam, że, e, że to jakby nie jest, nie jest wszystko, jeśli chodzi o tą sytuację, bo wydaje mi się, że e, ta osoba, aczkolwiek nie wiem, nie mam na to dowodów, ja mogę mieć tylko podejrzenia, aczkolwiek jeśli była to ta osoba, e, czy jakakolwiek inna osoba w moim życiu, która kiedyś była albo jest i mi to zrobiła, bo nie wydaje mi się, żeby to był ktoś, e, kogo nie znam, o. No byłam pierwszy raz doświadczona przez taki hejt. Wypisywała do mnie anonimowych kont osoba bądź parę osób na Instagramie, obrażano mnie, szydzono ze mnie z tego, co robię w internecie, a w ogóle to ja wtedy miałam przerwę jakby od internetu, nigdzie nic nie dodawałam, nie? Więc to w ogóle dla mnie było turbo dziwne, że to, to się akurat stało w tym momencie. Na, na TikToku ktoś do mnie wypisywał, na YouTubie, dokładnie te same wiadomości. E, ta osoba wydzwaniała do mnie na, na Instagramie, jak odebrałam, to się nie odzywała. Ludzie <laughs> Jeśli tak robicie albo spotkaliście się z czymś takim, ja na przykład osobiście nie rozumiem tego. Może jestem naiwna, może ja jestem za bardzo, nie wiem, wrażliwa, e, za bardzo empatyczna, nazywajcie to sobie jak chcecie, ale ja tego po prostu nie rozumiem. Nie rozumiem, bo nawet jeśli łączyło, łączyła mnie jakaś relacja z kimś kiedyś i nieważne w jaki sposób ona się zakończyła, ja nie chcę dla tej osoby źle, nawet już po zakończeniu relacji. Ja, mi w ogóle nie przychodzi do głowy, żeby coś takiego zrobić. Niech ta osoba sobie żyje własnym życiem, ja żyję sobie własnym. I dajmy sobie święty spokój nawzajem. Bo nie bez powodu dana relacja się zakończyła między nami, tak? To na logikę. Więc wracając, nie rozumiem tej całej sytuacji. Na mnie ona nie wpłynęła. Mnie ona tylko delikatnie zirytowała na zasadzie, ja bardzo często tak mam, że mm, mnie irytuje jakby sytuacja od takiej strony, że w ogóle ktoś na to wpadł i to zrobił, niż że ktoś mnie obraża, nie? Bo na mnie to w ogóle nie wpłynęło. E, moi znajomi i rodzina byli tylko w szoku, że ktoś jest w stanie coś takiego o mnie napisać, no ale to wiadome, e, że tak właśnie ludzie reagują. E, w każdym razie <laughs> popatrzcie, że mnie ta sytuacja nie zmieniła. Ona mnie zirytowała, ale mnie nie zmieniła. Ja wręcz po tej sytuacji poczułam kopa, żeby znowu zacząć publikować, bo hej Wika, robiłaś to i to było super. I mało tego, y, przyszło mi tyle pomysłów teraz do głowy na nagrywanie różnych filmów, y, prowadzenie jakiegoś tam konkretnego kontentu i tak dalej. Naprawdę otworzyłam się w ostatnim czasie bardzo, nawet bardziej jestem otwarta niż kiedyś i jestem z tego tak niesamowicie dumna. Ja mm, ostatnio miałam bardzo dużą taką <laughs> huśtawkę emocjonalną i wiecie, no raz było dobrze, raz było źle, teraz ogólnie jest y, stabilnie, jest dobrze, jak widzicie, no mam takiego powera w głosie i jest fajnie i e, naprawdę jestem szczęśliwa. Jak widzieliście ten filmik z Natalią właśnie, o którym wspominałam przed chwilą, to, um, to była naprawdę takie pure happiness i <laughs> naprawdę się cieszę, że, że obie w sumie z Natalią jesteśmy takie otwarte, już jej to pisałam nawet dzisiaj i jesteśmy takie pewne siebie i to jest mega, naprawdę. Nie traćcie czasu w swoim życiu na rzeczy, na podejmowanie decyzji, o, że o co mi chodzi, że jeśli zastanawiacie się, żeby coś zrobić, to to zróbcie, bo Jakby to zabrzmi totalnie, to co powiem, to będzie totalnie oklepane, ale macie jedno życie, w sensie to teraz tutaj, zależy w co wierzycie oczywiście, e, i wykorzystajcie je, nie, nie marnujcie go na zastanawianie się w podejmowaniu decyzji, czy, czy to zrobić, czy tego nie zrobić. Szkoda czasu. I no, ostatnio moja fabuła fabułuje, <laughs> że tak powiem. Ale ja się z tego powodu cieszę. Naprawdę. Bo pomimo tego, że czasem jestem zmęczona tą fabułą, to jestem za to turbo wdzięczna, że jestem mimo wszystko tak doświadczana w życiu, że jestem w stanie em, poradzić sobie później z niektórymi e, sytuacjami, tak? Jestem w ogóle niesamowicie z siebie dumna, będzie taki teraz kącik chwalenia się. Jestem niesamowicie z siebie dumna, że jestem taka silna, naprawdę. I nie boję się nawet o tym mówić, bo to nie jest bycie egoistą, że się siebie chwali i mam nadzieję, że już coraz więcej osób to rozumie. I naprawdę jestem z siebie dumna, jestem taka silna, że szybko potrafię się pozbierać po jakiejś złej sytuacji i mam nadzieję, że tak mi już yy, zostanie. No i co? Tu jest to słynne powiedzenie, co cię nie zabije, to cię wzmocni. I z tym Was zostawiam. Ten film mm, <laughs> będzie turbo długi chyba. Zobaczymy, będzie dużo montowania. Dawno tego nie robiłam, ale dam radę. Bo zależy mi na tym, żeby, żeby po prostu ludzie zobaczyli ten film. Żeby może wyciągnęli jakieś wnioski, może ktoś potrzebuje usłyszeć też tych słów, których użyłam dzisiaj. I mam nadzieję, że ten film trafi po prostu do osób, głównie do osób, które potrzebują też to usłyszeć. No i dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że pomimo, że ten film był troszeczkę chaotyczny, to Wam się spodobał e, i możecie napisać jakieś swoje przemyślenie po tym filmie w komentarzu. Będę bardzo wdzięczna, bo ja bardzo, bardzo, bardzo lubię interakcję z ludźmi jakąkolwiek. Dziękuję Wam bardzo i życzę Wam miłego dzionka bądź miłego wieczoru.